Zacznę od zapisania wzoru funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej. To jest a razy x minus p do kwadratu plus q. Ten wzór musimy pamiętać tak jak wzory skróconego mnożenia. Pod spodem zapiszę wzór naszej funkcji, ale w troszeczkę innej postaci. Zobaczcie, że my w tym wzorze nie mamy tego nawiasu. Musimy sobie go stworzyć. To znaczy musimy. Możemy oczywiście. O, to by wyglądało w ten sposób. I teraz łatwo się zorientować, że współczynnik a wynosi 3/4, p jest równe 0, natomiast q równa się minus 7. W zadaniu mamy podać zbiór wartości funkcji, współrzędne wierzchołka i tak dalej. Ja bym zaczął od wyznaczenia współrzędnych wierzchołka. Otóż jeśli funkcja kwadratowa, jej wzór zapisany jest w postaci kanonicznej, to wierzchołek możemy odczytać bezpośrednio z tej postaci, bo są to te współczynniki p i q. Czyli tutaj wierzchołkiem będzie punkt o współrzędnej 0, minus 7. Następnie zapamiętajcie, że jeśli współczynnik a jest liczbą dodatnią, to ramiona paraboli, które są wykresem funkcji kwadratowej, skierowane są do góry. Tak? Jeśli a jest dodatnie, a większe od zera, to wtedy ramiona paraboli wyglądają tak. Skoro tak, to jeśli tutaj mamy wierzchołek o współrzędnej 0, minus 7, to już łatwo określić, jaki jest zbiór wartości tej funkcji. Bowiem funkcja zaczyna się dokładnie w y równym minus 7, czyli zaczynamy od minus siódemki do plus nieskończoności. Taki jest zbiór wartości tej funkcji. Oś symetrii to jest prosta, która przechodzi przez wierzchołek paraboli. Zobaczcie, że ta prosta, gdybyśmy dorysowali jeszcze tutaj oś x, ona by przecięła oś x w pewnym punkcie, a konkretnie w punkcie o współrzędnej x równa się 0, czyli to jest ten punkt. On pochodzi bezpośrednio z współrzędnej x-owej wierzchołka. I równanie osi symetrii to jest właśnie dokładnie x wierzchołka.
Na koniec musimy jeszcze wyznaczyć przedziały monotoniczności, czyli podać, w jakich przedziałach funkcja jest rosnąca, w jakich malejąca. Zaczniemy od funkcji malejącej, bo tak się zachowuje w tym pierwszym przedziale funkcja. Funkcja maleje od minus nieskończoności do zera, czyli do x wierzchołka, przedział domknięty prawostronnie, natomiast funkcja rosnąca zaczynamy w zerze i funkcja rośnie do plus nieskończoności, czyli zaczynamy od x wierzchołka i idziemy do plus nieskończoności. Zobaczcie, z tego miejsca funkcja nam rośnie. Z kolei maleje gdzieś z minus nieskończoności do tego miejsca, czyli do x wierzchołka.